Das ist ein Sturmsoldat.
Uuu. Jest kolatel. A przydałoby się.
Maschinengewehr gesichtet.
Uuu.
Feindliches M G da drüben.
Oj, oj, oj.
Realizm w Battlefieldzie i tryb, który ma nam to zapewnić. Na wstępie chciałem oczywiście uspokoić tych, którzy słysząc to od razu mają wymowne miny, bo ciężko przecież doszukiwać się tutaj realizmu w pełni, oprócz uzbrojenia i lokacji, jakie zawiera gra.
Jest biały. Oj, to się dla mnie źle skończy na pewno.
Dodatkowo tempo, jakie umożliwia Battlefield, a zwłaszcza dwie ostatnie odsłony sprawiają, że jest to jeszcze trudniejsze.
Ładnie.
Są jednak pewne elementy, które oprócz tempa pomogą przybliżyć nam faktyczny obraz ekwipunku żołnierza i pokazać alternatywę metodyzacji walki.
Stoi kroki.
Takim trybem jest powrót do podstaw z Battlefielda jeden, który moim osobistym zdaniem aspiruje o miano jednego z najlepszych w całej grze, ponieważ posiada jedną broń główną na frakcję zależną od lokacji, na jakiej gramy, a do tego mamy swobodę w wyborze klasy i gadżetów, co daje nam duże pole manewru.
Bo już gościu wiedział, że ja to Dobra. Masz szacunkę. Teraz taki myk, żeby gra nie załapała, że nie daje rozkazu.
Dodatkowo nie ma tutaj ani czołgów, ani samolotów, które nie były obecne w tak dużej mierze w tamtych czasach. Są za to kawalerzyści, którzy dzierżą swoje standardowe uzbrojenie. Musimy jednak pamiętać, że jest to gra typowo arkadowa, co przekreśla w dużej mierze szanse na realizm, ale jak widać są pewne zalążki i próby nawiązania do przedstawienia razem z hardcorem realniejszego pola walki niż to, które możemy spotkać na zwykłych serwerach. Zapraszam na gameplay z komentarzem, a także do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków z Battlefielda.
Dobra.
A tu macie rozgrywkę z komentarzem na żywo, o który prosiliście mnie już od bardzo długiego czasu i postanowiłem się w końcu do tego dostosować.
Trochę się zastanawiałem nad tym, żeby strzelić w
A mi nie pozostaje nic innego jak życzyć miłego oglądania i widzimy się w kolejnych materiałach.
Nie ma Tam w jednym miejscu wszyscy tylko tam będą siedzieć.
Trzymajcie się. Cześć! Podbój na salonowym Blitzkriegu, w tym trybie powrót do podstaw, który jest tak jakby teraz rotacją tygodniową, tak jak to mamy na przykład w Battlefieldzie pięć w przypadku na przykład tych wyzwań tygodniowych, które mamy co tydzień <laughs> oczywiście, tak jak sama nazwa wskazuje. No i jest to taka rotacja rekomendowana przez DICE, tak jak to w poprzednim tygodniu był na przykład szturm na nie przejdą, tak teraz mamy ten powrót do podstaw, w którym, tak jak wcześniej mówiłem, gramy tymi karabinami, które były używane przez dane frakcje. W tym przypadku gramy tutaj akurat frakcją amerykańską e, i mamy M tysiąc dziewięćset trzy Springfield w wersji piechoty, który nie był tak normalnie dostępny, jak możecie sobie pamiętać, e, tylko był on dostępny w wersji eksperymentalnej, dopiero potem DICE go tam dodało e, w ramach takiego e, zmiany trybu ognia. No a teraz możemy go e, również e, wyekwipować i dzierżyć go, tak jak to przedtem było podczas tego trybu powrót do podstaw. Jak dla mnie to najbardziej się opłaca grać oczywiście medykiem, który posiada apteczkę, bo możemy tą broń wyekwipować do każdej klasy. No ale medyk jest tutaj, myślę, najbardziej skuteczny. No i dobrze, zagramy sobie tym Springfieldem. Tutaj może wybierzemy sobie ten skin, niech będzie. No i do tego myślę rewolwer sampowtarzalny, czyli jedna z najlepszych e, broni osobistych, broni pobocznych w grze, która naprawdę posiada wysokie przeładowanie, do tego wysokie obrażenia. No jest dla mnie naprawdę bardzo dobra. No ale dobra, przejdźmy już sobie do gry.
I zobaczmy, jak będzie się spisywać. Oczywiście też piszcie, jak taka forma wam się podoba, bo e, takie live gameplaye, takie na żywo to jeszcze <laughs> nagrywałem na początku swojej gry w Battlefielda.
Widzę szturmowca.
O, tam jest gościu? Dobra. Nie ma, hopa. Teraz by się jeszcze przydało coś z tego rewolwera wam pokazać, jak on się sprawuje. Typka. Kurde, tylko czy mi się go uda? Dobra, udało się. Gość zabity jest, więc pięknie.
Twoje rany.
Teraz by się to D przydało przejąć. Tam już kogoś widziałem. No i zobaczymy. Na pewno tutaj się bardziej dla mnie medyka opłaca brać, bo i tak możemy automatycznie spotować gości.
Tam jest szturmowiec wroga.
A zwiał gość, tak kurde. Możemy automatycznie spotować gości czy tym R jeden czy Q, a
Szturmowiec, widzicie go?
zwiadowca może to robić również przez flary.
Zająć się twoimi ranami.
No i jest ten rewolwer, tak jak wam mówiłem. Naprawdę świetna broń. No. Kolejny raz rewolwer. Apteczka rzucona. No i dobra, szukamy kolejnych. Pokazywać się. Nasi się nie ruszą oczywiście jak zwykle. Tak jak mówię, tutaj nie grają zbyt bardzo ogarnięci goście.
Nie spać! To szturmowiec!
Oj. Z racji tego, że po prostu... No są to snajperki, tak? Mimo że jest ten sweet spot, no to...
Medyk nieprzyjaciela!
No ale niestety czasami zabieganie jest się karanym. Jak się nadmiernie biega. Tutaj proszę.
Masz apteczkę!
A, chciał ten... A, tutaj się schował. Gościu się położył przed chwilą. Dobra, tego podniesiemy.
Opatrzę ci rany, co?
Drugi. Od razu pojawił. Jeden jest.
Jestem ranny, potrzebny medyk!
Drugi jest. To jeszcze ten koń cały czas. O, zabiłem konia. Konia może nie chciałem zabijać. No konika szkoda trochę, ale trudno.
Proszę, apteczka dla ciebie.
Tak wyszło, ej. No i tylko na szarże, tylko na szarże by grali chłopcy. Wiem, że tam był gościu, ale trzeba naszych podnieść.
Zajmę się tymi ranami.
A, ten nie chciał niestety. No trudno.
Weź apteczkę.
Niektórzy nie chcą, dobra, aż tam do tyłu nie będę lecieć. Biegają tu jeszcze dookoła. To jest? Się kłaść zachciało, gościu. Rosyjski. Szybko strzelny, tak jak Gewehr. O, ile to wali. O, gościu jest.
Jak z tego quickscope'a tego nie weszło, to nie wiem.
Là! C'è un ricognitore!
Dobra, udało się go jeszcze wyrwać. Lecimy. To mam większe hitboxy, z racji tego, że gramy wsparciuchem. No ale dobra.
Straciliśmy cel Bravo.
Teraz apteczki nie będzie. Trzeba będzie się trochę bardziej łapać z tym życiem.
Medico nemico! È là!
Dobra. Plecki zrobione, przejmujemy sobie punkt. O, jeszcze jeden. No już chyba wiadomo skąd. Ej, chowaj się. Myślałem, że to szybciej strzela, szczerze. O, tam pójdzie gość.
Là! Conquistiamo l'obiettivo!
No nasi wyczyścili ładnie.
Assaltatore localizzato!
Naraz. Za trzynaście dostał, więc ktoś go już tam wcześniej ciachnął.
Avanti, conquistiamo l'obiettivo! Vedo un medico!
Oznaczmy, że jest to kogoś. Jest hedzik. Od pleców można to co by przydało się wejść. O, ta, aj, tam, tam już był trup, ja do trupa celowałem. Jeden jest. Dawać drugiego. Dobra, drugiego zdjęli. Pięknie. Te quickscope'y coś nie chcą tylko wchodzić. Nie wiem czemu. O, z góry walą. Gdzie jesteś, chłopie?
Là c'è un assaltatore nemico!
Nie macie. No i proszę. I tak się powinno używać celownika mechanicznego. Ten też szybko strzelny.
Späher gesichtet!
Cel Alfa przejęty.
No i to jest od razu to. dziewięćdziesiątka piątka naprawdę, to jest świetna broń. W jedynce to była naprawdę lepsza snajperka. Bardzo szybko strzelna, ponownie. Na dwa strzały gościu padał, chyba że się dobrze celowało na sweet spocie.
Feindlicher Sanitäter gesichtet!
Gościu nie żyje. Pokazywać się, pokazywać się, panowie, pokazywać. O, tu jesteś.
Das ist ein Sturmsoldat!
Tracimy cel Delta.
No, trafili mnie w końcu, ale tak jak sami widzicie, trochę boby, bo na początku mnie nie mogli zabić, a strzelali cały czas. To E tam nasi będą brać, to ja bym poszedł na D. Jeden jest. Drugi jest.
Hat jemand Munition bestellt?
Zostawiam im tu chwilę tą apteczkę, oni nie chcą brać, nie? Skąd oni tu strzelają?
Da drüben ist ein Sanitäter!
Gościu tyle strzela i nie może zabić, o tym mówiłem. Lecik? Rapier pistol naprawdę jest dobry. W dobrych rękach. Chodź. No, cztery strzały, mniej więcej z bliskiej odległości wystarczają. Dobra, chodźmy to D tam przejąć w końcu. Tu nikogo nie ma, sobie przeładujemy na spokojnie. No.
O, Sweet Spot robi swoje. To było snajpienie jednak. Prościutkie. Gościa nie mogę uleczyć, a niestety ktoś go tutaj... O, tyle. Nie trafiłem. Dobra, lecimy znowu do góry. Tam gościu pobiegł dalej znowu. Cholera.
Da, ein Maschinengewehr!
Z każdej strony mi walą. Tu gdzieś biega. O kur...
Cel Delta przejęty.
Masz. Rosyjska siekiera. Trochę chyba niepasująca do tego. No trudno. Gdzie ty jesteś, chłopie? Tam.
Da, feindliches Maschinengewehr!
Pokaż się, no pokaż. Oj. Czy ktoś mnie podniesie? Chyba nie, no ale trudno. Oj, oj. Nie trafiłem, niestety. No ale dobra. Czasami trzeba użyć tego pistoletu.
Das ist ein feindlicher Sanitäter! Feindlicher Sanitäter, da!
Cel Bravo przejęty.
Ten jeden gość tutaj jeszcze jest tam.
Seht ihr den? Sturmsoldat!
No i ten celownik za wysoko trochę.
Das ist ein Sturmsoldat!
W martwy punkt mi uciekł.
Feindlicher Sturmsoldat, seid vorsichtig!
To kolejny. Kurde, cały czas ma jakąś skałkę, za którą się może schować. Na C miałem iść i co z tego wyszło?
Tracimy cel Bravo.
Hat jemand Munition bestellt?
Tam w las im. O kurde. O, wleciałem i dwa H P mi zostało.
Hier, Munition!
Dobra, jest jeden zabity.
Cel Echo utracony.
Drugi trochę poharatany. Odsunąć się no! Zginąłem przez nich.
Tracimy cel Bravo.
Ja gorszy nie będę. Dobra, ale ja pójdę, będę mądrzejszy. Czy ktoś tu jest? Nie. No to co?
Braucht jemand Erste Hilfe?
Co to tak wali? O, gościu.
Feindlicher Sanitäter gesichtet!
Masz z Lugera, ty, chopie. Nie zapędzaj się tak. No i, ale zabiłem gościa przynajmniej. Ładnie.
M G da.